Uff. Wdrapaliśmy się na górkę. Moment, bo mnie coś zjada. Wdrapaliśmy się na górkę, czyli po przeciwnej stronie od Osejawy. Wczoraj wieczorem, jak byliśmy w tej grocie, czyli w Dipie, zobaczyliśmy, że coś tu się dzieje. Patrzcie, jakie widoki jeszcze.
No i coś się działo.
Coś się działo, coś się działo.
Tadam.
Możliwe, że, możliwe, że jakiś koncert był, albo coś podobnego.
Była jumpa.
I...
No i warto mieć to po prostu na uwadze, bo yy, też jak byliśmy dzień wcześniej, no to ten pan, który stoi, posąg, nie wiem w sumie kto to jest, nie doczytałam, yy, był jakoś na jeden kolor podświetlony i takim jednostajnym światłem, a wczoraj właśnie tutaj też błyskało na prawo i lewo.
Mhm.
Czyli jak coś błyska, to znaczy, że coś się dzieje. Pamiętajcie.
No, znajomy nam powiedział generalnie, że, hmm, że właśnie słyszał muzykę tutaj dobiegającą z tych rejonów. Zobaczymy, co to jest. I faktycznie się nie pomylił, bo coś się tutaj działo. Kościół Świętego Piotra.
Ja widzę, że cerkiew chyba.
No, pisze church. Dla mnie to kościół.
To pisze church.
No, widziałem church.
Aha. To ja próbuję rozkminić trochę y, chorwacki język, ale nie widziałam tego.
Church. No może church to po ich cerkiew, nie?
No nie wiem, nieważne, nie rozkminiałam.
No, ale powiem wam tak, wdrapaliśmy się tą górkę po raz pierwszy. Bardzo fajne widoczki.
Warto sobie takie kółeczko właśnie zrobić, bo z każdej strony coś innego można zobaczyć.
Całkowicie z innej strony tej makarskiej możecie być. Tutaj fajnie widać jedną rzecz jeszcze. Wow. Pierdziliard metrów w dół.
Jasne.
Więc lepiej trzeba uważać. No, ale... Ale ciekawe miejsce. I ten widok na te góry mnie zawsze tutaj zatyka, nie powiem.
Przepraszam, <laughs> nagrywać życie wam.
A Patty spała dzisiaj tylko chwilę. Więc jest trochę zmęczona. No, a tutaj właśnie jak, bo schodzimy teraz z tej drugiej strony, to jest to, o czym wam mówiliśmy, czyli tutaj się znajduje, uwaga, śliskie schody, a kamienie. Znajduje się plaża nudystów. Yeah. Znajduje się tam plaża nudystów. No i chodźcie, zobaczymy, bo widzę ciekawą rzecz. Znaczy w sumie to widzę jakby schody i, i coś.
Przepaść.
Aha, okej, schody na dół. Myślałem, że to inaczej będzie, ale nieważne. Pójdziemy sobie w takim razie tędy.
Idziemy tędy sobie?
A czemu nie?
Okej.
No jak już tu schodzimy, to co nam szkodzi, nie? No, także <clears throat> tutaj też są jakieś koncerty. Miejsca, gdzie można połazić. Jakieś deptaki. No i tutaj de facto jest sporo takich, to potem jeszcze może podłączę na chwilę. Sporo jest takich miejsc przy tej plaży nudystów, bardzo odosobnionych, gdzie są takie wielkie głazy, na których można się wyłożyć i sobie w ciszy i spokoju, bez jakiejś tam muzyki na plaży, czy tłumu ludzi odpocząć i naprawdę odpocząć, bo no, żywego ducha tu tutaj nie widzę.
Ptaszki ćwierkają, morze szumi, pachnie lasem, wodą.
No, ona mnie odepchnęła. <laughs>
Co?
A ona mnie odepchnęła.
Kwiaty pachą.
No właśnie. Dobra.
Zobacz tą wodę jeszcze, pokaż im.
Zobaczcie tą wodę. Pokażę wam jeszcze. No tam też coś jest.
Nudyści? Czy nie?
<coughs> Nie wiem, czy są tam nudyści. Chodź, zobaczymy jeszcze, co tam jest, jak już tu jesteśmy. Patty, idź pierwsza, bo nie chcę tam z kamerą wparować na czyjeś tyłkowo.
Tak jakby nie można wchodzić.
No, kiedyś chyba nie można było przychodzić. Da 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 da. Będą zyski? Nie, nie ma. Ale jest coś dziwnego.
Wow, patrzcie, patrzcie te roślinki, wszystkie te kaktusy.
Kawał morza. Kawał morza.
No i co? No to nie będziemy pani przeszkadzać.
Chcesz do końca? Dlaczego? Fajnie przeszkadza. Coś tu było. Może ktoś ma domek? No. Z takim widokiem.
Tarasik, grill.
Jest. Widzę coś wielkości połowy mojej dłoni. Lata bzy.
Słuchajcie, gigantycznych rozmiarów robale tutaj są. Ja nie wiem, o co chodzi.
Lata bzy, czy i tak dalej. Wiecie co? Musimy zrobić chwilę przerwy na jakieś foto, bo tak jak patrzę, tak tu, to tak ładnie jakby.
To ja poproszę.
No, no to cześć!
Kolejna mała taka. O, na rączkę.
No chodź na rączkę. Myślisz, że to piesek?
Co?
To nie piesek, to jaszczurka.
Ale to coś tam.
Ale gekuń. Jesteśmy przy latarni. Jesteśmy przy latarni. Po lewej widzimy jakieś nagusy.
Ale powiem szczerze, że takie przynajmniej moje, z mojej perspektywy, gdzie sama jestem często zagubiona w terenie.
Czy to kota? Ale ładny.
Koty. No. Dzikusek taki.
Nie, ma obroże.
No, ciekawe. Haha.
Fajna chwilę niego.
E, że po prostu no łatwo i szybko można się tutaj rozeznać w regionie, nie?
Ale szaraczek fajny.
No cześć.
Oj, to nice.
Miau. Ojej.
Oj, to nice.
Nie bój się.
Nie bój się. Nie bój się. No chodź.
Grzejesz dupę, co?
Gdzieś dupsko na kamieniu, co? Ładnie jestem.
Jezus Maria, chodź, wracaj.
Uch, jaki tygrys.
Nie tą kamerą go.
<laughs> Pierwszy raz mnie kot wystraszył. Pierwszy raz mnie kot wystraszył.
Nie no, to ty go wystraszyłeś.
Nie, on nie.
Jakimś dziwnym obiektywem.
Boże, skoczył. No, nasz kot by zrobił wywrót na plecy i kiziaj.
I by było miau.
Byłoby spoko.
Tutaj macie nudystykę.
Ech. Golizna, tylko że trochę opadła.
No i co? I mówię właśnie, że łatwo i szybko można się rozeznać. Tak naprawdę w ciągu jednego dnia jesteście w stanie ogarnąć tutaj okolice.
Tak, tak na upartego moglibyście w jeden dzień obejść całkowicie sobie y, miejscowość, nie?
No tak, to, to, to wszystko, co jest w niej najważniejsze.
Chodź tu. Obejść sobie miejscowość i w tym momencie jesteście zorientowani na kolejne dni. Co, gdzie, jak. O, znowu Piotrek. Piotrek był wszędzie. Prawie jak Leszek. Pozamykane. Wszystko pozamykane. Apartman.
Co to jest apartament? Nie, raczej nie.
No i to wiesz, tarasik byłby, nie? Aha, okej, dobra, może jednak nie. Się ludzie wkurzą.
Mają rzecz.
No, że krzoki zasłaniają wszystko.
Już nie są nazi, widzę.
Nie?
No i jesteśmy z drugiej strony już. Fajnie, fajnie. Słuchajcie, bardzo spokojnie tu jest. Bardzo spokojnie. Tu już jest deptak zrobiony, w którym dojedziecie do głównej plaży.
Ogólnie można faktycznie znaleźć i miejsca do imprezy, i do odpoczynku, i do zrelaksowania się.
No.
Także na plus.
No.
Makarska na plus.
Tak, ale na pewno przyjedziemy tu jeszcze jakoś bardziej w sezonie, żeby zobaczyć, jak faktycznie to żyje.
No właśnie, jeżeli chcecie naprawdę się wychillować, odpocząć i nie interesują was kompletnie inni ludzie, tłumy i tak dalej, to e, tak, <laughs> to też.
I przy okazji chcecie mało wydać.
To jak najbardziej początek czerwca, myślę, że zwłaszcza ten pierwszy tydzień. Bo faktycznie zaczyna się, wiesz, tak jak u nas jest święto. Chociaż wszędzie chyba jest święto.
Mhm. I dostaliśmy, dostaliśmy opieprz.
Żywe dusze. Pani nas chyba prze- przekleła.
Spot-, spotkała ludzi i chciała zabić.
Rzuciła na nas jakiś czar chyba.
Tie. No, piwko, woda, leżak. No i zobaczcie, są takie właśnie wylane, bo to jest wylane jakieś betonowe, nie wiem, czy specjalnie to powylewali, żeby osłonić od fal, czy... Natomiast... Yy...
Też pewnie po to, żeby ludzie mogli się wyłożyć na
No tak, tak. No, jamnik na straży. Nie? Burkniś, gdzie masz pana? Utopił się? Nie? Dobra.
Aha.
No, to było fajne zdjęcie, może sobie zrobimy.
Dobrze, no to cześć.
No, no to cześć.